Za nami poranny trening czwartego dnia obozu. Dzisiaj pracowaliśmy, połączony był trening na siłowni, pierwsza część, później pojechaliśmy na boisko. Były ćwiczenia typowo strzeleckie na dwie bramki, później było rozegranie piłki długim przerzutem, skończone dośrodkowaniem i strzałem na bramkę, także myślę, że bardzo przyjemny trening dla zawodników z pola, jak i dla nas, dla bramkarzy.
Jak Ci mija obóz?
Myślę, że bardzo pozytywnie, są bardzo dobre warunki, boiska bardzo dobre, hotel w, w dobrym standardzie, także nie mamy nawet prawa narzekać.
Panie trenerze, jak wygląda okres przygotowawczy w przypadku bramkarzy w Hiszpanii?
Cały okres przygotowawczy należałoby podzielić na dwie części. Pierwszą, którą odbyliśmy w Wałbrzychu, Wałbrzychu, gdzie koncentrowaliśmy się przede wszystkim na elementach siły i tam były przede wszystkim, tam były obciążenia związane z tym elementem motorycznym. Natomiast w Hiszpanii koncentrujemy się już na czysto bramkarskich elementach, począwszy od ustawienia, gry nogą, wyprowadzenia akcji. Ku temu mamy bardzo dobre boiska, więc przede wszystkim na tym się będziemy koncentrować.
Jak oceni Pan postawę bramkarzy w sparingu z Kaiserslautern?
Myślę, że obaj bramkarze zagrali bardzo przyzwoite zawody. Zarówno Grzegorz, jak i Krystian popisali się bardzo udanymi interwencjami, więc patrząc na, na ten sparing, możemy o nich mówić tylko w pozytywny sposób.
Dzisiaj jest jakaś nie taka fajna jak wczoraj była.